I padnie pierwszy strzał, bądź gotów, jak w ręku wolna złoty grom. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolicą damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, i padnie rozkaz mój, poniesie wrogu gniew. Od miłych błota, błota dzielni, stolicą synów swoich słów, że stoją wraz przy tobie wierni.
Witam serdecznie poczty zgromadzone na dzisiejszej uroczystości. Witam przedstawicieli służb mundurowych drugiej bazy materiałowo-technicznej, Straży Pożarnej oraz Policji. Witam przewodniczącego NSZ Solidarność Stanisława Krysztowika wraz z pocztami sztandarowymi.
W historii II wojny światowej tak naprawdę są dwie ważne daty. Oczywiście są inne, mniej może istotne, czy równie ważne. Powstanie Warszawskie wybuchło, bo chcieliśmy Europie i sobie udowodnić, że możemy wywalczyć niepodległą Rzeczpospolitą. Niepodległą, suwerenną i demokratyczną. Jak dalece można się poświęcić w walce o swoją godność, o godność Polaka. Jak dalece można się poświęcić w walce o niepodległą Polskę.
Oddali swe życie za wolność, niepodległość i honor ojczyzny. Ich nazwiska muszą być utrwalone w historii naszego miasta jako przykład głębokiego patriotyzmu, ofiarności i bezgranicznej miłości ojczyzny. Ludwicki Wiesławie, Piwnicka Krystyno, Piwnicka Zofio, Przedpelski Andrzeju. Stańcie do apelu.
Polegli na polu chwały!
Felc Samuelu, Frank Ksawery, Fryze Romanie, Grajkowski Janie, Garstka Stanisławie, Jemiołowska Marto, Kłopotowski Lucjanie, Matuszewski Tomaszu, Matuszewski Witoldzie, Miedziało Ludwiko, Miszczak Marianie, Miszczak Witoldzie, stańcie do apelu.
Cześć ich pamięci!
Dowódcy zgrupowań omówili zadania, wyznaczyli każdemu rolę, jaką ma do wykonania. Czekali w napięciu, kiedy wybije upragniona godzina W. Wielu z nich złożyło na ołtarzu niepodległości ojczyzny najwyższą ofiarę młodzieńczego życia. Szol Barbara z 5. żeńskiej drużyny harcerek, Szol Tadeusz i jej brat z 93. drużyny harcerzy przy Gimnazjum Dąbrowskiego. Niech świadczy o tym, że nie była daremną ofiara waszego życia i nie będzie przez wiele dziesięcioleci zapomniana.
Dziękuję bardzo. Proszę księdza prałata Stanisława Pisarczyka.
Pamiętamy i będziemy pamiętać. To jest nasz święty obowiązek. Będziemy pamiętać, bo oni na to zasłużyli. Polećmy Bogu tych wszystkich, którzy oddali swoje życie w obronie Ojczyzny, powstańców warszawskich, których ciała spoczywają w różnych zakątkach świata, aby dobry Bóg przyjął ich do pełni życia w zmartwychwstaniu w niebie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Bóg zapłać.
Powstanie Warszawskie to była jedna z największych bitew, jakie polskie siły zbrojne w czasie II wojny światowej wykonały, bo weźmy chociażby straty, które poniosła strona niemiecka. To było 14 tysięcy zabitych, 9 tysięcy rannych. Po naszej stronie, jeżeli chodzi o oddziały wojskowe Armii Krajowej, straty były no, nieco większe. Pomijam w tej chwili sprawę strat ludności cywilnej, ale trzeba pamiętać o tym, że Powstanie Warszawskie doprowadziło do kompletnego paraliżu całego zaplecza frontu niemieckiego. W Warszawie były składy amunicji, warsztaty naprawcze, to wszystko zostało unicestwione, zostały opanowane, znaczy przerwana została komunikacja przez mosty Poniatowskiego, Średnicowy, most Gdański. Niemcy mieli kolosalne kłopoty z zaopatrzeniem 9. Armii. Trzeba dodać jeszcze jedno, że wysiłek, jaki poprzedzał Powstanie Warszawskie, mianowicie chodzi o zorganizowanie olbrzymiej ilości broni i amunicji w kraju nasyconym przez liczne formacje wojskowe i policyjne niemieckie, tak samo przez agentów Gestapo. Zgromadzono około 3000 karabinów, 300 karabinów maszynowych i około 600 pistoletów maszynowych i amunicji na 3 jednostki ognia mniej więcej. W czasie całego powstania Zużyto po naszej stronie około 3 milionów amunicji. Front walki przebiegał na przestrzeni około 30 kilometrów. Dzisiejsza uroczystość wzruszyła mnie bardzo, bo jestem już ostatnim reliktem z Powstania Warszawskiego. No, mam nadzieję, że jeszcze w przyszłym roku będę mógł uczestniczyć w tych podniosłych uroczystościach i uczcić pamięć poległych moich kolegów i koleżanek. Dziękuję bardzo.
Gdy padnie pierwszy strzał, bądź gotów, jak krew powodna złoty grot. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolicą damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogu gniew.